Pogadaj do mamy, Krystianku. Pogadaj troszkę. Kochanie. Kochanie. Maluszku, kruszku. Maluszku, okruszku. Mały chłopczyku piękny. Maluszku, mamusi. Ojejku, a dlaczego płaczesz? Nie płacz, nie płacz, smyku. Nie trzeba płakać, trzeba się pośmiać trochę. Kochanie. Słoneczko moje. Słoneczko piękne. Och, jaki jestem przystojny. Och, jaki jestem śliczny. Jaki jestem mądry. Krystian, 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 Krystian. Słonko, chłopczyku malutki. Krystianku, mama do ciebie mówi. Mama do ciebie mówi. Ojej. Aha. Co tam widzisz? Aparat. Lubisz aparat? Lubisz aparat? Och, jak mój syn lubi aparat. Ojejku, jejku. Ojej.